Uwaga, uwaga, w dniu jutrzejszym obniżka stóp procentowych Fedu. Bitcoin znajduje się pod ogromną presją ścian sprzedażowych. Amerykańska C F T C zatwierdziła Bitcoina, Ethereum oraz U S D C jako kwalifikujące się zabezpieczenie depozytowe, co formalnie wycofuje zakaz z dwa tysiące dwudziestego roku. I to jest news dosłownie sprzed około kilku godzin. Donald Trump straszy Meksyk taryfami. Pisze, że Meksyk, po czym ogłasza, że zatwierdził pięcioprocentowe cła na Meksyk, jeśli natychmiast nie zostanie uwolniona woda na mocy traktatu. I taka informacja oczywiście teoretycznie może wpływać na spadki na rynkach. Zwróćcie uwagę, co wydarzyło się z ceną bitcoina chwilę po tym, jak ta informacja została dodana, to znaczy Trump napisał ten post. Cena bitcoina natychmiast runęła. Co przy obstawianiu sensownym kapitałem mogłoby w krótkim czasie, w ciągu kilku godzin dać naprawdę satysfakcjonujący zysk. Idąc dalej, czytamy, że BlackRock zgłasza iShares Staked Ethereum E T F. Pierwsze zgłoszenie zostało opublikowane ósmego grudnia w godzinach wieczornych, a zatem jest to świeży news. Sprawdźmy, jak zareagowała cena Ethera na tę informację. Jednakże, tak jak widzimy, dla Ethereum nie był to lokalny dołek. Był to lokalny szczyt wraz z Bitcoinem. Ethereum zaczęło spadać prawdopodobnie po tej informacji dotyczącej Meksyku. Dodajmy także, że na Ethereum również znajduje się duża przewaga zleceń sprzedażowych, co może pchać cenę tego tokena do niższych poziomów. A swoją drogą ciekawostka, ponieważ szesnaście godzin temu U S A zatwierdziły eksporty Nvidii H sto do Chin, przynajmniej ta informacja pojawiła się w mediach. Co ciekawe, cena Bitcoina po tej informacji chwilę później nie była wyższa, była około siedem dziesiątych procent niższa, ale później nastąpiło delikatne podbicie około jeden procent. To jest właśnie to podbicie. Analiza A I na MaxData sugerowała potencjalne rozgrywanie tego wydarzenia pod niewielki wzrost. Swoją drogą Trump mówi o tym, że U S A będą zyskiwać, zarabiać dwadzieścia pięć procent za chipy, które Nvidia będzie sprzedawać do Chin. Ale to też ciekawostka, nie ma to dużego wpływu na rynek kryptowalut, aczkolwiek takie luzowanie napięcia pomiędzy U S A a Chinami jednak mimo wszystko może wpływać na rynki pozytywnie. Widzimy też ciekawą informację bezpośrednio od protokołu N I R, bezpośrednio z ich Xa, o tym, że N I R osiągnął benchmark jednego miliona transakcji na sekundę z oceną A I siedem na dziesięć, także dość wysoko. Sprawdźmy, jak to korelowało z ceną tokena N I R. Zauważcie, że to było w lokalnym dołku. Chwilę później cena wystrzeliła około jeden i siedem dziesiątych procent, ale oczywiście tutaj też sam Bitcoin pomagał. Niemniej jednak tego typu newsy także są ciekawymi do tego, żeby coś ewentualnie rozegrać.
A najlepiej jak będziecie to wszystko rozgrywać na giełdzie Weex. Z mojego reflinka dostajecie dożywotnio niższe opłaty transakcyjne V I P trójka Lifetime i dodatkowe bonusy warte kilkaset dolarów na start. Kolejny news dotyczy Crypto kropka com i ich tokena C R O, ponieważ uruchomili wraz z twenty one Shares Trust na C R O, dający dostęp do E T F-u. Dobra informacja, długoterminowa, ale pytanie, w którym miejscu znajduje się ten token teraz. Na jednodniowym interwale zauważcie, że jest tu bardzo ciekawa struktura, którą oczywiście widać na pierwszy rzut oka. To jest coraz wyższe szczyty, bardzo mocne wybicia i teoretycznie również coraz wyższe dołki. Natomiast te odbicia, one były naprawdę solidne. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego plus sto procent, na wiosnę dwa tysiące dwudziestego czwartego również sto trzydzieści procent, następnie około dwieście procent wzrostu w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego i od lipca do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego ponad trzysta sześćdziesiąt procent wzrostu. Co to może oznaczać? To może oznaczać oczywiście tyle, że za jakiś czas taka struktura może się powtórzyć. Nie jest to pewne, ale dlaczego by nie zrobić prostego alertu na przykład na taką linię trendu? Bo jeżeli taka linia trendu zostanie przebita, to może być to ciekawy sygnał na to, żeby rozgrywać ten token. Ja uruchamiam alert na przecięcie tej linii trendu i będę czekać. Jeżeli pojawi się, to oczywiście zbadam ten token, zobaczę, na czym stoimy i być może będzie to fajny czas na to, żeby polować na mocne longi właśnie na tym tokenie. I dla Was ten alert publikuję, także możecie go skopiować, to jest bezpłatne, wchodzicie w ten link, który jest w opisie tego materiału. Jak go zasubskrybujecie, no to po prostu czekacie. Dobrze, żebyście mieli uruchomione powiadomienia na telefon, Telegram, ponieważ wtedy na pewno tego nie przegapicie. I czekamy. No zatem to by było na dzisiaj na tyle. Cena Bitcoina do dnia jutrzejszego może mieć jeszcze ciekawe fluktuacje. Oczywiście zobaczymy, będziemy obserwować, co będzie się działo. Również na Max Order Booku warto ustawić takie proste alerty na dobicie do tych konkretnych poziomów sprzedażowych, do tych ścian sprzedażowych. Dlatego dodaję alert również i tutaj, ponieważ jak tam dobijemy, to mogą być to ponownie ciekawe momenty, na przykład na rozgrywanie lokalnych shortów na B T C. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.